Cześć, witajcie. Kolejny ogród w moich busowych podróżach. Tym razem gościmy u Ani. Witaj. Cześć, dziękuję za zaproszenie. Sezon siódmy, ogród numer 14. Gościmy w Małopolsce, tak?
Zgadza się. Witam serdecznie.
Ja również witam Ciebie, witam widzów. Dziękuję, tak jak powiedziałem, za zaproszenie. Jesteśmy tak naprawdę przedmieścia Krakowa, chyba tak można to nazwać. Ogród zupełnie swobodny, tak na pierwszy rzut oka myślę, że możemy go trochę nazwać takim kaskadowym, bo na zdecydowanym stoku. No i cóż, powiedz mniej więcej, kiedy zaczęła się ta przygoda z tym ogrodem i jakie tutaj były założenia takie główne, co przyświecało tutaj poczynaniom?
Przygoda moja z ogrodem zaczęła się, z tym ogrodem zaczęła się 8 lat temu, przeszło 8 lat temu. Na początku nie miałam żadnego pojęcia,
Mhm.
co zrobić z tym ogrodem i jak go zrobić i jak go,
W którą stronę poprowadzić?
w którą stronę iść.
Tak, bo mówiłaś, że to był ogród, który nabyliście nieruchomość, tak, do przerobienia.
To był stary dokładnie, to był stary ogród, który był do przerobienia i moja praca tutaj trwała, tak jak powiedziałam wcześniej, 8 lat.
Mhm.
Z roku na rok próbowałam coś udoskonalić, coś poprawiać. Sama nie wiedziałam, co robię i w pewnym momencie, może to było jakoś 6 lat temu, gdzie powiedziałam, ok, wiem teraz, co chcę.
Mhm. Mhm.
Chcę stworzyć ogród, w którym ma człowiek się czuć jak w drugim domu, tak jak w letnim domu, gdzie jest miejsce, gdzie można się położyć, jest miejsce, gdzie można poczytać książkę, jest miejsce, gdzie
Tak, tak, tak. Tak. Można nic nie robić.
można nic nie robić.
<laughs>
Także to był taki zamysł, gdzie poszłam w tym kierunku.
Rozumiem. No właśnie, bo ten ogród, jak zaraz oczywiście ruszymy na spacer, ma dużo takich zakątków, tych wypoczynkowych właśnie, o których powiedziałaś, więc myślę, że to też jest jego taki wyróżnik. Dobrze, bo też masz jakby swoją taką drogę zawodową związaną z ogrodami. Myślę, że to możemy powiedzieć, więc to na pewno pomagało.
Bardzo dużo pomogło z tej racji, że jeśli chodzi o mój fach, jestem z zawodu ogrodnikiem.
Mhm.
Możesz się zrealizować u innych, to i u siebie.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Powiem szczerze, że 9 lat temu niecałe mieszkałam w mieszkaniu, gdzie nie miałam nawet tarasu.
Mhm.
Nawet tarasu. Pomysł na to, żeby mieć dom, to był pomysłem mojego męża, który nakłonił mnie, żeby mieć ogród, żeby mieć dom. Ja się tego panicznie bałam, bo wiedziałam o tym, że bardzo dużo pracuję w swoim życiu i że nie podołam.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy jestem szczęśliwa, bo wiem o tym dobrze, że stworzyłam ogród, w którym nie jestem niewolnikiem.
Mhm. O, to jest ważne.
Nie jestem niewolnikiem. Został tak przemyślany, że najwięcej prac ogrodniczych mam tylko i wyłącznie na jesień, bo jest to normalną rzeczą, jest to ścinka roślin i wtedy można powiedzieć, że jestem tam więcej niż tydzień czasu w ogrodzie, ale tak to
Mhm. Tak, tak, tak. To jest też sztuka, żeby tak ten ogród właśnie zaaranżować, żeby nie wymagał tej pracy.
dokładnie. Każdy, kto wchodzi tutaj zresztą, każdy mówi: Boże, ile ty czasu musisz spędzać w tym ogrodzie. Ja mówię: nie, ja nie jestem niewolnikiem mojego ogrodu.
Mhm. No, więc gratuluję, chociaż patrząc na niego trochę się dziwię, bo jest tu tyle elementów, tyle tego wszystkiego, perfekcyjnie utrzymany trawnik, a to przecież wymaga też sporo pracy, no ale jednak ważne to, co powiedziałaś, żeby tak próbować to tworzyć. Dobra, powoli myślę, że ruszymy na ten spacer. Powiedz jeszcze, jaka jest powierzchnia mniej więcej tego 20 arów, czyli no sporo, sporo jak na taki przydomowy ogród.
Jest tu 20 ar. No jest to.
Tak, żebyśmy to naświetlili, posesja powiedzmy, że w kształcie kwadratu, dokładnie na środku zlokalizowany mieszkalny budynek i ten ogród tak jakby otacza wokół, czyli taką wyspę macie domową i właśnie ogród.
Tak. Tak. Jest wokół. Dokładnie.
Dobra, to już żeby podsumować ten wstęp, miałaś jeszcze, jak rozmawialiśmy, taki swój życiowy jakby epizod związany z Włochami, gdzie jakby no, część życia spędziłaś i czy właśnie jakieś akcenty te włoskie tutaj zawędrowały?
Tak. W ogóle ja jestem po Akademii Ekonomicznej, po studiach, ale niestety nie poszłam w tym kierunku, bo <laughs> nie podobało mi się to.
To zresztą tak jak ja też mam zupełnie inny zawód, a trafiłem.
<laughs> Ja od dziecka miałam, mój tato jest leśnikiem i od dziecka moim marzeniem było, to były drzewa, to był las, zamiłowanie do lasu, do zieleni, do zwierząt.
Mhm.
I dlatego po prostu w to poszłam, a poszłam tylko dlatego, że trafiłam we Włoszech, będąc we Włoszech, mieszkając we Włoszech, trafiłam na człowieka, który mnie te rzeczy pokazał, nauczył, wyszkolił.
Rozumiem.
I to z czasem, jak wróciłam do Polski z moim mężem, Wniosłam tutaj do Polski i zmieniłam bardzo dużo ogrodów u moich klientów.
Mhm.
Stworzyłam ten ogród, który nie jest ogrodem typowo polskim, jest bardzo dużo elementów włoskich tutaj wniesione. No i
I tak połączyć te dwa światy, nie?
chciałam połączyć dwa światy, ten polski i ten włoski, gdzie są to dwa kraje, które kocham niesamowicie, kocham niesamowicie. I cieszę się, że to, co stworzyłam, to, co jest tutaj, co zobaczycie teraz,
Mhm. Jest
udało mi się zrealizować to, co chciałam zrealizować.
super. No i myślę, że to jest piękne zaproszenie do tego spaceru. To co? Ruszamy.
Ruszamy.
Zapraszamy. Ruszamy na spacer. Tradycyjnie staram się rozpocząć od przedogródka, czyli jesteśmy w tej takiej wejściowej strefie ogrodu. Stoimy na podjeździe, za plecami mamy budynek. Przy mnie oczywiście Ania i ruszamy na spacer, tak jak powiedzieliśmy, wokół tego ogrodu. Dobrze mówię?
Dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze, ruszamy. No i cóż, pierwsze elementy, które widzimy, to co powiedzieliśmy już na wstępie, dużo kącików wypoczynkowych. To powiedziałaś, że to było takim jednym z zamysłów, żeby co, odpoczywać w tym ogrodzie.
Dokładnie, dokładnie.
I powiedz, czy masz czas przede wszystkim tutaj siedzieć, gdzie siedzisz?
Często, często, często siedzę. Akurat tutaj widzimy łóżko, na którym wieczorem z moim mężem uwielbiamy oglądać gwiazdy.
O, a właśnie, bo nie powiedzieliśmy, że twój ogród jest pięknie oświetlony. No niestety teraz mamy środek dnia, więc tego nie widać, ale być może jeśli uda nam się jakieś kadry takie nocne zdobyć, to je gdzieś tam na moich kanałach zaprezentujemy. Dobrze, wracając do tych kącików. Każdy mniej więcej w innym stylu. Tutaj przed nami trochę taki egzotyczny, bo widzę bananowce.
Tak, są.
Skąd pomysł?
Skąd pomysł ja na początku bardzo się bałam bananowców. Bardzo się bałam bananowców, bo nie wiedziałam, czy w Polsce przeżyją.
Mhm.
Okazuje się, że przeżywają i żyją sobie świetnie z tej racji, że nasz klimat się już zmienił. We Włoszech bananowce nie są przykrywane absolutnie na zimę.
Mhm.
U nas w Polsce trzeba je przykryć, zabezpieczyć i przeżyją bez problemu. I dlatego postanowiłam bananowce. Jest to przepiękna roślina, uwielbiam ją.
Wprowadzić.
Ma cudowne liście i super się komponuje przy właśnie takich klimatach Egzotyczne.
<laughs> Ale nakrywasz je czymś na zimę?
Nakrywam je igliwiem i agrotkaniną.
Ale no tak, koronę, tak, tak.
Tylko tyle. Ścinam je na zero, czyli przy samym pniu na dole i tyle.
Mhm. Tak.
Zimują świetnie.
No,
Nie mają żadnego problemu.
czyli jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany bananowce, jak najbardziej polecamy. Dobrze, Aniu, jeśli chodzi o Twój ogród, to na pewno rzuca się w oczy, tak, ta różnorodność materiałów, bo chociażby w przeróżnych tych murkach oporowych, obrzeżach, to tutaj jest różnorodność od kamienia, cegły, drewno, po prostu wszystko. Czy miałaś tutaj jakąś taką myśl, jakie materiały wykorzystywać, czy po prostu to, co było pod ręką, wkomponowałaś w ogród?
To, co było pod ręką, to, co znalazłam, to, co mogłam wykorzystać, to wykorzystywałam wszystko. Są tu od podkładów kolejowych po cegły, które ktoś rozbierał i wyrzucał. Starałam się po prostu zrobić coś i wykorzystać, bo szkoda wyrzucać, po prostu szkoda wyrzucać, a można to świetnie wykorzystać w ogrodzie.
Tak. No właśnie, to zresztą widać też dużo takich staroci, takich elementów właśnie w tych dekoracjach, bo te dekoracje to też jest, myślę, kolejny wyróżnik Twojego ogrodu, bo jest tutaj tego naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Tak.
Gdzie to zdobywasz? Czy to jakieś właśnie targi staroci, czy...
No, można powiedzieć tak, że niektóre były na targach staroci, niektóre ktoś porzucił przy drodze, także siedziałam, kombinowałam a no niektóre trzeba było kupić.
Mhm. Tak, tak, no <laughs> aż tak dobrze nie ma, żeby wszystko znaleźć.
<laughs> Także dokładnie. Także, że no była kombinacja. Ja jestem osobą, która jest niesamowicie kreatywna i uwielbiam wymyślać, uwielbiam tworzyć coś z niczego, także
Najlepszy dowód, to co w tej chwili oglądamy. Dobra, mówiliśmy o włoskich klimatach, dużo jest tych donic, one się tak charakteryzują, znaczy powiedzmy kojarzą z tymi włoskimi klimatami.
tak.
Czy one przywędrowały z Włoch?
One są w ogóle z Włoch, także to są typowo włoskie donice.
Mhm.
Tak samo jak te małpy, które tam widzicie.
O.
To są małpy, to są trzy małpy, które to są małpy. Ja nic nie słyszę, nic nie widzę i nic nie powiem. To jest tak zwana mowa mafii.
A, widzisz.
To jest mowa mafii.
To tego nie wiedziałem, czyli warto zapamiętać.
Tak. Dokładnie.
<laughs> Cenne jakby takie życiowe rady, można powiedzieć.
To jest to, co mafia zawsze, jeśli zrobiła coś i coś chciała ukryć, to było zawsze hasło: nic nie powiem, nic nie widziałem, nic nie słyszałem.
O widzisz, jakie <laughs> cenne rzeczy. Dobra, przed nami basen, to też taki trochę element, no tutaj można powiedzieć w centralnym miejscu tego ogrodu, bo z boku taka altana wypoczynkowa. Jaka koncepcja była tego basenu, że on jest tak wyniesiony do góry, żeby co, podziwiać ogród z góry?
Nie, koncepcja była tego taka, że nie chciałam basenu wkopanego z tej racji, że miałam wtedy dwa psy olbrzymie i bałam się po prostu, że te psy będą mi wchodzić do basenu.
Mhm.
I stwierdziłam, że zrobię go na styl Titanica.
Aha.
<laughs> Także że tak powstał na wysokości, z konieczności, ale jestem zadowolona.
Trochę z konieczności.
Jestem bardzo zadowolona z tego, że tak wygląda.
Czyli polecamy takie rozwiązanie. Dobrze, tutaj przed nami, bo cały czas jesteśmy jakby w tej no, pierwszej części ogrodu, tak nazwijmy. To jest jakaś taka centralna altana, w której odpoczywasz, nie wiem, imprezujesz?
Imprezuję bardziej. Imprezuję, tutaj zapraszam moich znajomych, przyjaciół. Jest to altana trochę większa, bo drugą mam wyżej, jest troszeczkę mniejsza, a w tej tutaj przyjmujemy gości, jeśli mamy tam około 20 osób, no to wtedy jest na dole, tutaj jest, bo na dole jest kominek, także jest blisko i do basenu, i do kominka, także wszystko.
Mhm. Tak. Wszystko. Pełen komfort.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, to co powiedziałem przed momentem, dużo tych materiałów, ta różnorodność. Zwróćcie uwagę, po pierwsze, mówiliśmy o tym kaskadowym układzie, więc myślę, że tutaj jak poruszamy się, to widać właśnie to zróżnicowanie terenu, ale te murki, bo przeróżne materiały właśnie od cegły, tutaj jakiś kamień polny, za chwilę łupki, no drewno, naprawdę fantazja tutaj cię nie opuszczała, ale kto cię nauczył tworzenia takich rzeczy?
Kto mnie nauczył? Powiem szczerze, że nauczył mnie internet. Za każdym razem, kiedy cokolwiek robiłam, nie byłam jeszcze doświadczonym ogrodnikiem, nie byłam doświadczoną osobą w tym, co teraz potrafię zrobić.
Mhm.
I wszystkiego uczyłam się sama, taka Zosia Samosia. Także nigdy w życiu wcześniej nie murowałam, robiłam to wszystkie eksperymenty, robiłam na moim ogrodzie, a później wykorzystywałam to u moich klientów.
Mhm. No więc tylko mogę pogratulować. Dobra, zanim przejdziemy do tej, powiedzmy, drugiej części ogrodu, myślę, że dwa słowa jeszcze należą się jakby temu trawnikowi, bo naprawdę perfekcyjnie utrzymany. Rozmawialiśmy, mówiłaś, że nie ma nawodnienia, kosisz krótko.
Nie ma.
Jak ty to robisz?
Tu jest bardzo dobra ziemia, także jeśli chodzi o trawnik, ważną rzeczą jest ziemia.
Mhm.
Ja w tym momencie tutaj nie mam żadnego nawodnienia. Koszę krótko, koszę 2 razy w tygodniu.
Sama?
Sama.
Mhm.
Czasami mi mój mąż pomaga, także w zależności od tego, czy jest w domu.
Tak, tak, tak.
<laughs> I tyle. Odżywiam go. Więcej nic. Spryskuję na chwasty, jeśli się pojawią.
Mhm.
Zresztą ja zawsze mówię, że trawniki należy często kosić, bo koszone trawniki nie mają tyle chwastów, co niekoszone.
Tak, to prawda.
To prawda.
Także więcej nic nie robię, nic nie robię. Nie jestem na pewno niewolnikiem tego <laughs> trawnika
Tak, tak, i ogrodu.
i ogrodu.
No dobra, to zanim przejdziemy do tylnej części, jeszcze takie dwa słowa. Masz tak, bardzo dużo roślin, różnorodność, bo tak trochę pominęliśmy, zbagatelizowaliśmy te rośliny, a jest tutaj tak naprawdę no, pełen przekrój od
Ponad 500 roślin, 500 gatunków roślin.
no, gatunków właśnie, tak. Bo jakby sztuk to na pewno tak.
Niektóre się powtarzają, prawda, ale ogólnie jest ponad 500 gatunków roślin.
No więc to jest dobre jakby wstęp do tego, co chciałem powiedzieć, że jeśli którakolwiek Was zainteresuje, po prostu pytajcie w komentarzu, która minuta filmu, która sekunda i z pomocą Ani postaramy się to rozszyfrować, bo jest ich po prostu za dużo.
Dokładnie.
Dobra, no to chwila przerwy i ruszamy do tej górnej części ogrodu. Ruszamy do drugiej, tej tylnej części ogrodu, ale zanim to co, pójdziemy takim spacerem pod bukiem.
Dokładnie.
Tak?
Płaczącym.
Tak, mam nadzieję, że go tutaj w kadrze widać. I co, ruszamy taką ścieżką trochę drewnianą, znaczy nie trochę, ale drewnianą.
To są podkłady kolejowe.
Tak, więc tak nas tutaj prowadzą. Zwracajcie uwagę na to, co powiedzieliśmy wcześniej, czyli na tą kaskadowość tego ogrodu. Trochę to jest wymuszone chyba przez to ukształtowanie takie podgórskie, jakby lokalizację podgórską.
Dokładnie.
No ale umiejętnie to jakby wykorzystałaś, nadałaś temu takiego trochę właśnie charakteru kaskadowego i myślę, że przez to ogród jest ciekawy, tak?
Zgadzam się. <laughs> Zgadzam się. Tu było nawożone ziemi, dlatego po prostu nie chciałam, żeby teren był spadzisty tylko i wyłącznie. Chciałam po prostu, żeby miał te jakby tak zwane kondygnacje.
Półki.
Takie półki.
Tak. No i cóż, jesteśmy w tej tylnej części ogrodu. Tutaj za nami ponownie jest ten budynek mieszkalny, więc drugi taki taras, tak, za tym budynkiem.
Tak?
I siedząc obserwujesz ten zbiornik wodny.
Dokładnie.
Skąd on się wziął, jaka koncepcja?
Koncepcja była taka, że jak powstał taras właśnie górny, siedziałam z moim mężem kiedyś i mówię, tak pusto jest, tak smutno, tak cicho.
Mhm.
I mówię, zrobię oczko wodne, żeby było po prostu coś nastrojowo i faktycznie sprawdziło się to.
Mhm.
Wieczorami siedzimy, jemy kolację. Ten szum wody no jest fenomenalny, także bardzo się cieszę, że powstało to oczko wodne.
Tak, tak. No ja to mogę potwierdzić, bo jednak właśnie ten ruch w ogrodzie przede wszystkim i szum to jakby wprowadza te takie dodatkowe doznania poza tymi wizualnymi samego ogrodu, więc te słuchowe jak najbardziej. No dobra, więc idziemy jakby dalej wraz z biegiem tego ogrodu. Odwrócimy się trochę, żeby pokazać może ten kadr taki w stronę, z której przyszliśmy. I co? Jesteśmy w najwyższym punkcie.
Zgadza się?
W najwyższym punkcie. Tutaj jakby koncepcja jest podobna do tego, co z przodu, czyli takie wijące się tak naprawdę rabaty. Tym razem jakby tutaj tym elementem ograniczającym są mury z kamienia. Powiedz, czy to też twoja praca, czy...
Też moja praca. Kamienie były tutaj wożone osobiście przeze mnie na taczkach i murowałam. Nieraz siedziałam do godziny 11, 12 w nocy z latarką, ale dążyłam do celu.
Ale efekty są takie, jak widać. Powiedz, Aniu, jeszcze proszę, bo tak jeśli chodzi o te rośliny, tutaj na tej rabacie tak bardzo dobrze to widać, że masz tą różnorodność, ale też takie stopniowanie tych roślin. Czy to też no, twoje autorskie pomysły?
Tak, to było też zamierzone wszystko. Tu jest stworzone coś takiego, że przechodzą barwy roślin. Tu jest zupełnie inaczej na wiosnę, inaczej w ciągu lata, a inaczej teraz jeszcze, a inaczej będzie jeszcze za 2 miesiące.
Tak.
Tutaj są hortensje, które kwitną zaraz na początku roku, których teraz już nie ma, prawda? Znaczy nie hortensje, przepraszam, piwonie.
Mhm. Tak.
Teraz są hortensje, po prostu są przejścia roślin tak, żeby nie było smutno.
Tak.
Zostało to wszystko tak zaprogramowane, że od początku roku do końca roku ja mam tutaj cały czas roślinność, cały czas kwiaty.
Rozumiem. No i do tego dużo tych roślin iglastych, czyli też ten szkielet jakby nawet zimą.
Dokładnie, nie chciałam też, żeby ogród był pusty w zimie, więc dlatego jest bardzo dużo iglastych roślin, żeby w zimie nie było po prostu pusto tutaj.
Tak. Tak. No i myślę, że to jest bardzo cenna uwaga, zresztą często ją gdzieś tam w ogrodzie widać. Właśnie to jest no, uwaga, ale zarazem też sztuka, żeby jednak tak te rośliny dobierać, aby właśnie to, co powiedziałaś, w każdym miesiącu było coś ciekawego.
No dobrze, powoli będziemy kończyli ten spacer. Jesteśmy na tym najwyższym piętrze tego Twojego ogrodu. To, co powiedzieliśmy, dużo dekoracji, dużo różnych materiałów, tak naprawdę z różnych źródeł. Myślę, że bardzo umiejętnie to łączysz. Czy czerpiesz te inspiracje właśnie gdzieś, nie wiem, podpatrujesz, czy to po prostu Twoja głowa podpowiada?
No, muszę powiedzieć, że to jest moja głowa. To jest moja głowa.
No.
Od dziecka byłam osobą, która lubiła bawić się, być osobą, która lubiła coś tworzyć.
Mhm.
Coś tworzyć z niczego. Także ten ogród w sumie został stworzony z niczego, można powiedzieć. Tylko i wyłącznie z mojej głowy.
No to perfekcyjnie to się udało. No to cóż, dziękuję Ci za podzielenie się tym pięknym miejscem. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo inspiracji, które udało się tutaj podpatrzeć i wydobyć. Życzę, czego mogę życzyć w tym ogrodzie?
Czego? Dużo słońca.
O, dużo słońca.
I dużo gości.
No właśnie, i aby pięknie rosło. Aniu, było super przyjemnie, super miło. Dziękuję i cóż, do zobaczenia.
I ja również dziękuję z całego serca i mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy. A Wam wszystkim życzę wszystkiego dobrego. I też pięknych ogrodów.
Dziękuję. Dziękujemy. Hej, cześć.
Hej!